Muran, ty stary rowerze, jak ja patrzę, to naprawdę cieszę, że ja nie miałem ojca. I że moja mamusia wszystkiemu podobała. Bo... <laughs> Ty fajterze, kurwa, szołoma, otrząśnij się.
Więc to by się zgrało, tak? Bo no, ty jesteś nieznaną postacią, ale tajemniczą, więc to jest dobrze, bo to jest nowy element w grze. Jak masz 1,80 m, ja myślałem, że ty niższy jesteś. Jak masz 1,80 m, to byśmy ich chyba... No. Taazy ciężki jest. Taazy ciężki jest, tu trzeba by dobry plan ustalić. No ale dobra, najpierw nie ma co mówić o planach. No wiesz, mamy to samo. Ja się nie poddaję, ty się nie poddajesz. No, nie wiem, co trzeba mi zrobić, żeby mnie skończyć przed czasem. Nie ma takiej opcji. Nikt mnie nigdy nie skończył i nigdy mnie nikt nie skończy. Tańcula nie ma ciosu, to ja wiem, bo 9 rund się z nim biłem i to miałem zerwany biceps w jednej walce, w drugiej miałem naderwane więzadło poboczne w lewej nodze. Taazy też nie ma ciosu kończącego, aczkolwiek jest naprawdę bardzo wymagający, bo wiecie, ja jak czekałem na walkę, miałem walkę wieczoru ze Sz***em, to czekałem pod oktagonem i widziałem z tymi roninami tych chyba 10